Chodź, musimy to powiedzieć.
Słuchajcie, idziemy już na dół. Tylko zdjęcia możemy robić tutaj, na samym wejściu. Później już nie będziemy mogli robić zdjęć. Z Inter Mediolanu. Miss Italia.
Sì.
Ja. Z tej strony wyciągamy takie zabezpieczenie. Dzień dobry, witamy w nowym vlogu.
Dzień dobry.
Tutaj Northside Blog, Aga i Daniel.
Słuchajcie, jesteśmy w południowych Włoszech, które są trochę biedniejszym rejonem, ale też bardziej urzekającym. Mamy obecnie dwadzieścia kilka stopni, jest piękna pogoda. A my co? A my zaraz będziemy zakładać kurtki zimowe.
Dzisiaj Was zabieramy w bardzo ciekawe miejsce. A gdzie?
I bardzo ciemne i zimne.
A gdzie? To zaraz zobaczycie. <laughs> Dobra, idziemy. Auto zaparkowaliśmy w pięknym gaju oliwnym, gdzie poza sezonem jest darmowy, ale w sezonie trzeba zapłacić za parking siedem euro. Ale powiem Wam, że naprawdę bardzo ładny parking dla kamperów.
I czyściutko, nie? Sprzątają, także naprawdę rewelacja.
Zgadza się. Do samej atrakcji stąd mamy parę minut spacerkiem. Miejmy nadzieję, że się nie zgubimy, ale ja znam skrót.
Jak zwykle.
Idziemy. Słuchajcie, już dochodzimy do kas, od dziesiątej otwierają. Już widać, że jest kolejka.
Zobacz. Pierwszy raz widzę coś takiego. Zobaczcie, znak z kotem. Jakiś tutaj jest kolonia.
O, ale wielki.
Ale ona wygląda jak nasza kota, nie?
No.
Identyczny jest. Identyczny.
O.
Cześć kota. Ile ma żyć kot? Siedem, nie?
Mhm. Reinkarnacja.
Reinkarnacja, tak. Jaki Radamenes piękny.
Przed samym wejściem pan gra na gitarze, jak słyszycie.
Tak. I śpiewa koty.
O, skoczy, skoczy, skoczy.
Nie skoczy, ty się nie bój.
Skoczy. Nie, skoczy na drugą stronę. Zostaw, Aga.
Nie chcę skoczyć, ty zwariowałeś.
Skoczy, zostaw.
Kochanie, nie.
Ja to czuję. I zobacz, mówiłem. <laughs> Zobacz, ona tutaj się będzie, o. Tutaj ma swojego drapaka.
Nie gryź kaktusa.
No. Dają sobie radę, jak ludzi nie ma. Czekamy w kolejce.
Ja już się ubieram.
Już mamy bilety.
Pan nam bardzo chciał pomóc.
No tak, bo stał przed nami w kolejce, kiedy kupił bilet. Wracając z kasy, dał mi taką kartę, na którą powinienem dostać zniżkę, ale kasjer widział, że ją dostałem od tego pana i nie uznał tej karty. Także no, ale chcieli nam pomóc.
Zdradziliśmy, że wchodzimy do jaskiń, a do jaskiń Castellana, do grot dokładnie. I zdziwiło nas to, że do jaskiń wchodzimy przez budynek. Zawsze nam się wydawało, że przez jaskinię wchodzi się do dziu- przez dziurę, a tutaj wchodzi się przez budynek. No ale zobaczymy, co dalej.
Okej. Dobrze, na razie kończymy, bo jest głośno. Idziemy do środka. Ogromne to jest.
Buongiorno a voi. Prego. Sempre giù, sì, sì, sì.
Ja. Idziemy na dół. Pan powiedział, że mamy iść na dół. Schodzimy właśnie na dół. Widać tam już w oddali. Myślałem, że tu ślisko. O, wchodzimy do groty. W końcu będzie ciemno. Chłodno i wilgotno. Już się obawiałem, że zapomnieliśmy latarek, ale pan zapalił światło, bo było przez chwilę ciemno. Idziemy teraz w dół. Słuchajcie, chyba by się przydała deszczówka, bo strasznie woda kapie z góry. Ale to może było samo wejście, teraz może będzie lepiej. Bożeż ty, ale ty ogromna jesteś.
Signori, se volete fotografare è possibile in questa grotta. If you want to take picture, you can only in this cave. O solo in questa caverna.
Ojej, ale to wielkie.
Ale nic nie widać, nie?
Ojej.
Attenzione agli scalini, watch your step.
Watch your steps.
Chodźmy na to powiedzieć.
Słuchajcie, idziemy już na dół. Tylko zdjęcia możemy robić tutaj, na samym wejściu. Później już nie będziemy mogli robić zdjęć. Także nie wiem, zabraliśmy was do jaskini, a, a tak naprawdę nic nie zobaczycie.
No szkoda, bo jest imponująca.
Największa jaskinia we Włoszech.
No ta ma trzy kilometry ponad.
Ożeż ty w mordę, jakie to jest wielkie.
Ale w ogóle Kadziu, a po co jest ten balon taki pęknięty?
Wiesz co? Albo może coś transportują? A wiesz co? Chyba tak.
Ale fajny.
Lampadario, qualcuno dice un pare caduto, in realtà da tanti anni replichiamo l'inferno di Dante Alighieri, siccome questo periodo le repliche sono Ravvicinate lasciano appesa quella struttura che diventa una palla, una
Właśnie tego się obawiałem, bo jesteśmy z wycieczką włoską i nie ma tłumacza. Przewodnik rozmawia tylko po włosku i tylko po angielsku mówi o jakichś komendach, żeby uważać na stopień, ewentualnie nie robić zdjęć. Dobrze, że wujek Google przyszedł z pomocą, bo byśmy nie wiedzieli, gdzie jesteśmy. Żartuję.
Nie no, jest tutaj dosyć ciemno, więc też byłoby problem, żeby nagrać cokolwiek, nie? Dlatego teraz Wam powiemy, że o co tutaj chodzi. Grota nazywa się Grota, Grotte di Castellana, od nazwy pana, który ją odkrył w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku, ale to nie jest najważniejsze, bo dla nas y, okazuje się, że gdyby jej nie odkrył, tej groty poprzedniczka była niestety skazana na inne życie. Otóż Włosi zrobili sobie wysypisko z tej groty. Ta została ocalona ze względu na to, że właśnie była to odkryciem, odkryciem tego biologa, geodety, podróżnika, geologa, kim onkolwiek on tam był.
Geologa.
I ona rozciąga się na trzy kilometry, znaczy my przejdziemy prawie dwukilometrowy odcinek, natomiast w najgłębszym odcinku ma sto dwadzieścia dwa metry. Także jest o tyle fajne pod ziemią, tak.
Pod ziemią.
Ale jest ciepło, nie? Przynajmniej na razie.
Na razie, na razie jest ciepło.
Fajnie, tylko nie mamy przewodnika, więc trochę jest kiepsko.
No już to mówiłem wcześniej.
No.
No dobrze, idziemy z grupą. Wracamy windą, słuchajcie.
Może to była sauna po prostu w tym, nie? Sauna w jaskini.
Ciepło, ciepło było. Słuchajcie, już jesteśmy na zewnątrz, weszliśmy. E, no tak, atrakcja chyba troszkę nie wypał, tylko dlatego, że nie mogliśmy nagrywać i robić zdjęć. Trochę dziwna sprawa, bo wszyscy mogli mieć w sumie czołówki, takie albo latarki, co prawda nikt nie miał ze sobą, ale widzieliśmy na filmie, że ludzie mieli. I też żeśmy musieli troszeczkę nagrywać z ukrycia.
No tak, bo i tak nie nagrywaliśmy bez lampy, więc nie było ryzyka. Nie wiem czemu, ale ekipa nam się udała, bo wszyscy kombinowali. Jeden nas obstawiał, inny kombinował. Okazuje się, że jakaś pani, która jest z Polski, znaczy jej rodzice mieszkała w Bielsku Białej, czy...
Dokładnie. Bielsku Białej. Mhm.
Tak, tak, w ogóle nic trzy słowa umiała, ale jakoś żeśmy się dogadali, więc było wesoło. A z tego miejsca chcę pozdrowić naszego szwagra Piotrusia, ponieważ jaskinia dla niego to na pewno i wszelkie kamienie wszelkiej maści to na pewno jest coś rewelacyjnego.
Tak, on na pewno by tutaj, podejrzewam, że on by tutaj mógł spędzić parę tygodni i eksplorować tą jaskinię.
Zgadza się. No nie, no piękna, bardzo piękna, niestety trochę za długo.
Trochę za długo, dwie godziny, tym bardziej, że niestety, ale pan mówił chyba łącznie piętnaście słów po angielsku, więc żeśmy nic nie rozumieli.
Tylko po włosku.
Tak, nawet Piccolo Colo dell'Antoniano.
Dobrze, idziemy tędy, to jest ten skrót.
O Jezu, no, także... Aha, no i nie bierzcie, że w ogóle kurtek, tam jest upał.
Tak, bardzo ciepło, to jest raz. Druga sprawa, latarka, to jest podstawa, co trzeba ze sobą wziąć.
Jezu, jestem cała mokra. No.
E, słuchajcie, koszt, jaki musieliśmy zapłacić, to jest ile? piętnaście euro za osobę.
Natomiast na pewno, no piękna, Boże, piękna w ogóle taka, te, mówię, te skały, to wszystko.
Nie no, po sześćdziesiąt metrów wysoka taka jaskinia, naprawdę, no ogrom, majestatyczna, coś wspaniałego, naprawdę, mega doznania.
Tylko miałam tylko wejść i wyjść, a tutaj dwie godziny się zeszło.
Dobra, uciekamy do samochodu, zobaczymy, co Magdalenka robi. Uważaj, Aga, to jest dziki kot.
No jaki tam dzik?
<laughs> Się wystraszyłaś, co? Daj się pogłaskać, daj się sfilmować.
Cześć! No ty piękny jest, zawsze chciałam mieć rudego kota.
Ale chyba, chyba stoczył z kimś walkę.
Dlaczego?
Bo ma ucho lekko urwane, widzisz?
A to zauważyłam, że wszystkie, no.
Ale zobacz, ona, ona tak tymi pazurami, mu tak dobrze.
No bo kot tak reaguje, bo jest jej miło, tak.
No.
Ona jest zadowolona ze spotkania.
No i się ociera, o, się ociera.
Nie bój się.
Ale Megi będzie normalnie szalała w domu.
Ała, nie gryź mnie, za to mnie.
Ugryzł cię?
No, gdzie ty, ty mnie gryziesz, co? Zobacz, ty.
Ze szczęścia.
Tak, on tak pokazuje swoje uczucia.
Kropek tutaj ładnie zaparkowany. Okej, zobaczymy, co z Magdalenką. Allora.
O Jezu, schowałam się.
Co jak Megi było?
No co, Fyszczku, dobrze wszystko, teraz się będzie żalić. Chyba że odjechała.
Słuchajcie, zjemy sobie teraz po bananku i jedziemy na następną atrakcję.
Bo musimy gonić słoneczko. Bo często jest tak, że rano jest pięknie, a po południu trochę gorzej. Więc żeby były ładne kadry, to lecimy.
Zostańcie z nami. Zaraz będzie następna ciekawa miejscówka.
Chodź, Luśka.
Do jaskini nie mogła wejść z nami. Co prawda widzieliśmy jedną parę, która e, była z psem, ale to był chyba York. Bardzo malutki. Ma Magda...
No tak, bo był w, toreb w torbie.
Tak, Magdalenka jedzie z nami. Idziemy powolutku do centrum. Słoneczko grzeje.
A jesteśmy gdzie?
W Alberto. Było blisko. No? No gdzie?
Alberolo.
No właśnie. Wiedziałem, że coś od Alberta.
Coś, ja jestem pewna.
Słuchajcie, zapraszamy Was na spacer po Alberobello, a za nami taki piękny, charakterystyczny domek z łupka wapiennego, taki biały, że aż razi w oczy. I chodząc po tym pięknej uliczce będziemy Wam opowiadać historię tych domków, co i dlaczego i za ile.
Właśnie. Sam łupek generalnie jest innego koloru, ale mieszkańcy malują te domki na biało, żeby wyglądały na idealnie czyste.
No i faktycznie rażą w oczy.
Przy takim słońcu musowe są okulary.
To co, lecimy dalej?
Idziemy.
I was out drinking, looking for the next thing. I couldn't really settle down. Always on the run, I didn't wanna slow down, but baby, then you came around. Yeah, you came around. No, I won't ever let you down, I promise you that.
Wszystko to, co przyciąga tutaj turystów, tysiące turystów, to jest właśnie to miasteczko, gdzie najwięcej jest domków trulli, około tysiąc czterysta. Wpisane zostało na listę dziedzictwa UNESCO. Wcale nie dziwota, bo naprawdę robią ogromne wrażenie.
I wake up from the sunshine on my face. So dehydrated, don't know what to say.
Domki trulli budowane były po to, żeby mieszkańcy mogli uniknąć podatków, za co księstwo Neapolu bardzo ścigało.
I domki zostały wybudowane z łupka bez użycia zaprawy. To był warunek niepłacenia podatku. I wyglądają, jakby były tymczasowe.
Takie namiociki jakby, nie?
A teraz są tylko wakacyjne.
Tak, właśnie w tych wszystkich, wiecie co, te domki, które my mijamy, możecie wypożyczyć. Można tutaj przyjechać sobie na ileś tam czasu, normalnie mieć swoją kwaterę. Także niesamowicie, my to porównujemy trochę do domków Hobbita, prawda?
<laughs> Zgadza się, albo mikołajowych domków, tak bym to powiedział, bo mają takie stożkowe daszki.
Mikołajowy. Tylko niestety są tu tłumy latem, więc nam się udało trochę uniknąć tego i to jest też super, ale mimo tego warto.
Przepięknie jest, naprawdę przepięknie.
Quattro, four, four trulli.
Okej.
One trullo, one room. One, due, three e four.
A tu, a ja...
Bathroom, moderno, bathroom.
Bathroom, ok.
Fare fotografie, no problema.
Problemo, ja. Grazie.
Prego.
Questo Polonia, mio children.
Polonia. Ja.
La moglie, noi italiani, Polonia, Agnieszka.
Polonia. Agnia. Ja, ja mieszka.
Ja.
Agnieszka, Aga,
<laughs>
Aga.
Agnieszka, Aga, grande, big.
Aga, ja.
Prendete un tarallino, signore. Buono.
Mm.
Caffè no, perché no famiglia qui.
Mm.
Prendo un altro, prendo un altro.
Jeszcze jest strych tutaj.
Tak, tak wygląda mieszkanie czteroosobowej rodziny.
Qui Miss Italia, fotografie, Miss Italia, Champions World Football, Marco Materazzi, Zinedine Zidane, è tutto qui.
Mhm, ja. Ja. Ha?
Ecco.
Oj, <laughs> zobaczcie, kto tutaj był.
O ja!
Marco Materazzi, Inter, Miss Italia,
Z Inter Mediolanu. Miss Italia.
sì.
Ja.
Turisti, gruppi, famiglie.
Mhm. Danny DeVito?
Mi, mi.
A.
Questo è film, il film co- comic.
A, komik.
Film, questo, questo.
Same gwiazdy tutaj były. <laughs> Bardzo piękna historia.
Questo mi.
Ale to jest wielkie.
Prawda?
Tutaj.
Very big.
Ja. Właśnie byliśmy w środku. W jednym, w jednym z trulli. Pan nas zaprosił. Jak widzieliście tam na zdjęciach, same sławy z Włoch przyjeżdżają tutaj i też odwiedzają te domki. Także bardzo popularne miejsce we Włoszech. I co, no, pokazał nam ten cały swój, <laughs> cały swój dobytek. Wygląda to przepięknie. Ma korzenie polskie i jego, e, nie, jego
Wydaje mi się, że to jest żona jego syna.
ma na imię Agnieszka również.
Także ładnie mówił moje imię, tak żeśmy się dogadali.
Ale ciężko było, naprawdę ciężko.
Ale zauważyliśmy, że w tym regionie Włoch ludzie są bardziej mili i bardziej sympatyczni, mimo tego, że są biedniejsi, prawda? Także było fajnie.
Zdecydowanie, zdecydowanie tak.
Be quiet. Being to myself and sit in silence. Until I got a call, my friend showed up at my door. They wanted me to go out.
Słuchajcie, my już trulli żeśmy zaliczyli. Idziemy. Idziemy sobie do Aga w tą stronę.
Ale czemu nie? To
A nie, okej, dobra. To okej, okay, w tą stronę.
to jest fajnie.
Okej, pani tutaj jedzie samochodem. Nie wiadomo w którą stronę. Jest, idziemy w dobrym kierunku, teraz śmigamy do samochodu. Trulli zaliczona, jak mówiłem wcześniej.
Trulli rulli.
Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Whoa, oh, oh. Whoa, oh, oh. Oh, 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 oh. Every morning I
Słuchajcie, dojechaliśmy na tą miejscówkę cztery minuty, ale w sumie jest blisko ronda. W sumie ma opinie bardzo dobre, ale blisko ronda i pewnie będzie głośno w nocy. Także zjemy coś i no co, będziemy szukać nowego miejsca. A dzisiaj na obiadek będzie tortilla z patelni. Palce lizać. Ja lubię.
Że mamy po jednej.
Okej, to nie jest obiadek, to jest szybka przekąska. To chciałem powiedzieć. Pycha.
No, naprawdę dobra.
Okej, to po lewej. Nie pali się, dobra. Okej. Słuchajcie, jeszcze muszę wymienić żarówkę. Zaraz wam pokażę, jak się wymienia żarówkę w Ducato. Do wymiany żarówki będzie nam potrzebna żarówka oczywiście, którą mam zapasową. Cholera, kluczyki mam z drugiej strony.
Nie mam kluczy.
Okej. Żaróweczka. Sztuk jedna. Otwieramy maskę. Z tej strony wyciągamy takie zabezpieczenie. Później wyciągamy żarówkę. O właśnie tak. Ona nie ma żadnych zabezpieczeń. I musimy pamiętać, że w taki sposób trzeba włożyć ją z powrotem. I to już nową. Teraz tak. Nowa żarówka. Pod żadnym pozorem nie dotykamy szkła. Jak dotkniemy szkło, to się przepali bardzo, bardzo szybko. Także trzymamy za tę metalową stronę. Wyciągamy starą żarówkę. Zakładamy nową żarówkę, nie dotykając oczywiście. Jest. I teraz w ten sposób wkładamy, patrząc przed, przez światło, jak ona nam do środka tutaj wchodzi. O, właśnie tak. I wciskamy. O, nie ma żadnych zabezpieczeń, ona jest po prostu na wcisk. I zakładamy zabezpieczenie. Wciskamy, a ta idzie na śmietnik.
Chce pan jeszcze coś dodać, panie reżyserze?
Mechaniku, wycieraczki działają nadal.
Mechaniku?
Będziemy kończyć tego vloga.
Ponieważ wyjeżdżamy już z Apulii pomału, kierujemy się cały czas w dół Włoch.
Dokładnie, w stronę Sycylii. Dzisiaj było dużo wrażeń. Słuchajcie, jak wiecie o tym dobrze, chcemy rozwijać swój kanał, także zapraszamy do subskrypcji wszystkich, którzy nas jeszcze nie subskrybują. Oczywiście łapka, komentarz. Dziękuj, dziękujemy za wszystkie, dziękujemy za wszystkie komentarze, za wszystkie subskrypcje i za wszystkie lajki.
Serduszko, takie, no fajnie, że jesteście.
I będziemy jechać dalej.
Taka natura w van life'u.
Do zobaczenia.
Pa!